Historia zaczyna się, gdy widzimy, jak półludzie są nakłaniani do szybszej pracy. Ale kupiec o imieniu Bonaza dziękuje im i oferuje pieniądze na porządny posiłek. Pracownik próbuje odmówić, przypominając, że są jedynie półludźmi, ale Bonaza nie uważa, że to różnica, więc ci dziękują mu za jego dobroć. Inni kupcy uważają go za dziwnego, że daje pieniądze półludziom. Jego asystentka Quen rozumie go, ale mówi, że mało kto tak myśli. Nagle coś czuje i jego ciało zaczyna świecić. Znika i zostaje teleportowany do innego świata, podczas gdy inni komentują, że przywołanie kandydata na bohatera się powiodło. Ale Bonaza zastanawia się, co się dzieje, myśląc, że musi być to jakiś błąd, ponieważ jest tylko kupcem. Kardynał wyjaśnia, że przywołują potencjalnych bohaterów, aby pomogli w walce z mroczną armią i przynoszą kule, aby przetestować jego zdolności. Gdy kardynał wyjaśnia, że kandydaci otrzymują boskie zdolności, których nie można zdobyć poprzez trening, Bonaza kładzie rękę na kuli, ale odkrywają, że ma statystyki zwykłego człowieka. Tłumaczy, że nie jest bohaterem i prosi, by wysłali go z powrotem do jego świata. Ale inny kandydat przyciąga uwagę wszystkich, ponieważ jego statystyki są maksymalne, więc wszyscy idą z nim rozmawiać i zostawiają Bonazę samego. Król jest pod wrażeniem kandydata i mianuje go nowym bohaterem, podczas gdy Bonaza zastanawia się, dlaczego nikt go nie słucha. Widzimy go wchodzącego do powozu, gdy wspomina swoje spotkanie z królem, który powiedział mu, że brama, której używał, jest zamknięta, więc utknął w tym świecie. Pozwolą mu żyć w lesie na północy, ale nie wolno mu mówić innym o tej wpadce. Podczas podróży do lasu Bonaza próbuje rozmawiać z półczłowiekiem prowadzącym powóz, pytając, czy jest niewolnikiem króla. Ale ten tłumaczy, że w tym świecie nie ma czegoś takiego, mówiąc, że nie ma różnicy między ludźmi a półludźmi. Bonaza pyta o miejsce, do którego jadą, ale ten zamyka okno i kontynuują podróż. Po dwudziestu dniach docierają do lasu, a jaszczurka daje Bonazie magiczną torbę, mówiąc, że to prezent od króla i powinna zawierać wszystko, co potrzebne do przetrwania przez kilka dni. Bonaza żegna się z jaszczurką i sprawdza swoją torbę, wyjmując miecz, ale zdaje sobie sprawę, że nie ma w nim niczego szczególnego. Nagle z lasu wyłaniają się trzy szlamy, które go atakują, więc zabija je, ale zauważa, że jego miecz już się złamał. System nagle pokazuje mu, że awansował na wyższy poziom i wszystkie jego statystyki zostały zastąpione symbolem nieskończoności, ale Bonaza nigdy wcześniej tego nie widział, więc zastanawia się, co to oznacza.
Zdaje sobie sprawę, że otrzymał zdolność rozmowy z systemem, więc aktywuje go, a ten staje się jego przewodnikiem. Pokazuje mu, że jego torba jest pod wpływem zaklęcia przyciągającego potwory. Myśli, że król chce się go pozbyć. Systemowi udaje się usunąć zaklęcie, a on decyduje się znaleźć miejsce na pobyt. Lecz system ostrzega go, że las jest zanieczyszczony substancją, którą wydzielają demony, szkodliwą wobec ludzi. Daje mu opcję oczyszczenia lasu, używając jednej trzeciej jego many, więc zgadza się na to. Wtedy nagle pojawia się ogromne koło magiczne, a las zaczyna być oczyszczany, a system informuje go, że awansował kilkukrotnie. Tymczasem księżniczka karci króla za niewłaściwe traktowanie Bonazy, przypominając mu o plotkach, że mroczna armia ma obóz w pobliżu lasu. Ale on nie przejmuje się Bonazą, ponieważ ten nie mógł stać się ich bohaterem. Nagle pojawia się kleryk i ujawnia, że doszło do użycia najwyższej świętej magii. Król sądzi, że to ich bohater użył zaklęcia oczyszczającego i uważa go za jednego z największych w historii, ale kleryk wyjaśnia, że bohater jest na południu, a oczyszczenie miało miejsce w lesie Dawa na północy. W lesie Bonaza odkrywa, że jest na poziomie bardzo wysokim, ale jest zaskoczony, że osiągnął ten poziom bez zabijania potworów, więc myśli, że doświadczenie można zdobyć także praktykując magię. Zastanawia się, dlaczego dziwny symbol się nie zmienił i każe systemowi pokazać jego manę. Myśli, że musi być naprawdę niska. Zastanawia się, jak może przetrwać, skoro został wygnany z miasta. Więc system proponuje użyć zaklęcia transformacji, więc zgadza się na to, ale przemienia się w atrakcyjną dziewczynę. Przygląda się sobie, ale decyduje się potraktować to poważnie, więc przemienia się w mężczyznę, a system wyjaśnia, że może użyć magii teleportacji, więc teleportuje się z powrotem do królestwa. Baza jest zadowolony z posiadania swojej magii i zastanawia się, czy jest to powszechne w tym świecie. Próbuje teleportować się do swojego starego świata, ale nic się nie dzieje, więc postanawia zarobić trochę pieniędzy. Przybywa do gildii poszukiwaczy przygód, aby szukać misji, więc recepcjonistka wyjaśnia zasady rejestracji. Pyta go o imię, ale ukrywa swoją tożsamość i przedstawia się jako Fu. Daje mu odznakę rangi i radzi, by miał ją zawsze przy sobie. Tio sprawdza tablicę, aby znaleźć misję odpowiednią wobec swojej rangi, ale zauważa dziewczynę szukającą eskorty do lasu Del. Oferuje pieniądze, ale żaden z poszukiwaczy przygód nie chce przyjąć tego zadania z powodu plotek, że las jest pełen demonów. F zgadza się ją tam zabrać, więc ona pyta, czy jest pewien, ale F wyjaśnia, że może użyć swojego zaklęcia teleportacji, aby wysłać ją do lasu. Ale wszyscy są zszokowani słysząc to i nie mogą uwierzyć, że potrafi używać takiego zaklęcia. Zdaje sobie sprawę, że to nie jest zaklęcie wobec początkujących i proponuje pokazać zaklęcie. Wychodzą na zewnątrz, a Fel używa swojego zaklęcia teleportacji, transportując ich do lasu Dawa.
Dziewczyny są zszokowane, a czarownica Balano pyta, czy jest wysoko postawionym czarodziejem, by teleportować tak daleko, ale on zapewnia ją, że jest tylko uczniem, a Balar Roa przeprasza za niewiarę. Dziewczyna zauważa coś dziwnego i ujawnia, że Melissi w lesie zniknęły. Theo postanawia jej powiedzieć, że oczyścił las, ale system ostrzega go, by nie dzielił się informacjami z demonami. Dziewczyny nagle wyciągają swoje bronie i otaczają dziewczynę, gdy Balar Roa ujawnia, że jest demonem, który używa zaklęcia, by ukryć swoją prawdziwą postać i przyszły do gildii, aby ją obserwować. Dziewczyna się uśmiecha i przemienia w swoją demoniczną postać, ujawniając, że jej imię to Fenris i jest młodszą siostrą Ferila, jednego z czterech piekielnych. Wszyscy są zszokowani, a Balar Roa nie może uwierzyć, że jest wilkołakiem. Zdając sobie sprawę, że nie mogą sobie z nią poradzić, Fenris wyjaśnia, że jej brat wysłał ją, by obserwować wroga i wydalam sum, więc wszyscy padają na ziemię, ale na Fu to nie działa, więc Fenris jest zaskoczona i próbuje ich pożreć. Ale on unika i odsyła innych z powrotem teleportacją. Fel przygotowuje się do walki, decydując się użyć wszystkich swoich zaklęć, by ją pokonać. Atakuje go ponownie, ale on używa zaklęcia ściennego, by się obronić, a następnie uwięzi ją w wirze wiatru, ale ona używa magii, by uciec. Atakuje ponownie, ale on używa zaklęcia grawitacyjnego, które całkowicie ją unieruchamia, a system zaleca użyć zaklęcia podporządkowania, by ją zniewolić. Ale F odmawia, bo nie chce, by była jego niewolnicą. Fenris używa całej swojej many, by uciec, ale zaklęcie grawitacji neguje jej magię, więc nie ma wyboru, tylko się poddać. Uważa, że upadły wojownik nie ma miejsca w tym świecie, więc każe mu zakończyć jej życie, ale on tłumaczy, że nie chce jej zabijać. Przypomina mu, że jest demonem i naturalnym wrogiem ludzi, ale on nie przejmuje się tym, mówiąc, że to nic nie znaczy, ponieważ nie ma ochoty zabijać kogoś, kto już się poddał. Fenris nie może uwierzyć w to, co słyszy, nazywając go naiwnym, zanim przemienia się z powrotem w swoją ludzką postać. Nocą Fu sprawdza swoją listę zaklęć, zastanawiając się, dlaczego może używać magii wysokiego poziomu. Fenris budzi się, zdając sobie sprawę, że nie mogła nic zrobić przeciwko Fu i że jej mana została przywrócona. Wita go i dziękuje za oszczędzenie jej życia, wiedząc, że zginęłaby, gdyby walczyła z kimś innym, więc obiecuje, że nigdy więcej nie zaatakuje ludzi i uznaje go za swojego pana. On wyjaśnia, że nie potrzebuje niewolnicy, więc jest wolna iść, gdzie chce. Więc ona grozi, że odbierze sobie życie, ale on szybko zmienia zdanie, pozwalając jej podróżować z nim i ona jest przeszczęśliwa, słysząc to. Po jakimś czasie Fu dzieli się, że nie jest z tego świata, mówiąc, że został tu przywieziony jako kandydat na bohatera, Pokazuje też swoje prawdziwe oblicze, wyjaśniając, że ukrywa się przed królem, więc myśli, że to może utrudnić życie. Ale Fenris nadal przysięga podróżować z nim i prosi, by zostać przy jego boku. Tymczasem król pyta bohatera o bitwę z mroczną armią, zastanawiając się, jak jego rycerze mogli zostać pokonani, ale bohater wyjaśnia, że byli słabi, twierdząc, że złamali formację po zobaczeniu demonicznego zwierzęcia, więc król powinien być wdzięczny, że uratował im życie. Król pyta rycerza o jego występ w bitwie, a rycerz wyjaśnia, że faktycznie ustawił się za armią i uciekł, gdy walczyli z demonami, więc król jest sfrustrowany. Bohater sprawdza swoje statystyki, próbując zrozumieć, dlaczego przez cały miesiąc treningów nie poprawiły się wcale, wierząc, że może pokonać tylko słabe magiczne bestie, ponieważ jeszcze nie zdobył żadnej umiejętności. Jego służąca Suja zgłasza się do obowiązków, więc bohater uważa, że przybyła w dobrym czasie i zabiera ją do swojego pokoju. Następnego dnia F i Fenris idą do miasta, planując zarejestrować się w gildii poszukiwaczy przygód, gdy kupiec zwraca się do nich jako do pary, więc F rozważa ten pomysł, myśląc, że będą mogli podróżować bez wzbudzania podejrzeń, a Fenris zgadza się na to, mówiąc, że chce być jego żoną. Wchodzą do gildii poszukiwaczy przygód, gdzie pracownica gildii pyta Fenris o jej imię. Ona prawie ujawnia swoją prawdziwą tożsamość, ale Fel przerywa jej i rejestruje ją pod imieniem Riz. Fel prosi ją, by była ostrożna, aby ludzie się nie dowiedzieli, a ona przeprasza za lekkomyślność. Pracownica gildii ogłasza, że pojawiła się pilna misja i muszą pokonać stado szalonych niedźwiedzi na północy, wyjaśniając, że nagroda będzie dziesięciokrotnie większa niż zwykle. Ale wszyscy wahają się, ponieważ szalone niedźwiedzie były w stanie pokonać armię bohatera. Fu również chce odmówić, ale Riz prosi go, by przyjął to, twierdząc, że może sama sobie poradzić z niedźwiedziami. Ale słyszą krzyk i odkrywają, że dziewczyny, które wcześniej uratował, są otoczone przez niedźwiedzie. Ale dziewczyny nie mają szans z niedźwiedziami, więc Fu rzuca zaklęcie błyskawicy, eliminując większość z nich. Ostatni próbuje zabić Balano, ale Riz go pokonuje i zdają sobie sprawę, że Fu znowu uratował im życie. Są szczęśliwe, że mu się nic nie stało, ale pytają go o Riz, więc przedstawia ją jako swoją towarzyszkę podróży, co sprawia, że ona jest przygnębiona, ponieważ chciała, aby przedstawił ją jako swoją żonę. Nagle pojawia się niedźwiedź za nią, ale ona na niego patrzy, a on tak się przestraszył, że padł. Błaga o swoje życie, więc ona decyduje się zrobić z niego swojego zwierzaka, ale dziewczyny są zszokowane, gdy Riz wyjaśnia, że to jeszcze bardziej zwiększy reputację F. On nie wydaje się mieć nic przeciwko, więc aktywuje zaklęcie ograniczenia, i przemienia niedźwiedzia w uroczą istotkę, którą nazywają Sa. Chwilę później dziewczyny formalnie się przedstawiają. Balar Roa prosi F, aby trenował je, aby mogły walczyć u boku bohatera, opowiadając mu o armii bohatera, która została zdziesiątkowana przez hordę szalonych niedźwiedzi. Wyjaśnia, że po incydencie bohater zamknął się i odmówił walki, dopóki nie znajdzie kogoś godnego bycia jego prawą ręką. Więc król nakazał wszystkim awansować na poziom, który pozwoli im pokonać niedźwiedzia samodzielnie. Błaga o pomoc, ale Riz wydziela mroczną aurę, gdy zazdrości im. Teo wyczuwa jej gniew, więc wyjaśnia, że jest faktycznie jego żoną, co natychmiast poprawia jej nastrój, mówiąc, że powinien nauczyć dziewczyny, jak walczyć. Przypomina sobie, że poprzedniego wieczoru Riz była gotowa sformalizować ich małżeństwo i oddać mu się, ale on odrzucił jej propozycję, uznając, że to za wcześnie, aby to zrobić. Riz chce mu pomóc się przebrać, ale nagle do pokoju wchodzi Balar Roa, przypominając mu o treningu, myśląc, że przeszkadza im, więc natychmiast wychodzi. Rozpoczynają trening, stawiając czoła wielkiemu dzikowi, ale Balar Roa zaczyna uciekać, a Blossom atakuje, ale chybia, więc Balano chroni ją barierą. Boler wypuszcza strzałę, ale to nic nie daje, a Balano zaczyna czuć się źle po użyciu zbyt dużo many. Wielki dzik zaczyna ich gonić, a F I O zdaje sobie sprawę, że mają przed sobą długą drogę. Po treningu idą do swojego nowego domu, a dziewczyny dziękują Philowi za pozwolenie im na pobyt. On tłumaczy, że udało mu się kupić dom po obniżonej cenie po pokonaniu szalonych niedźwiedzi. Riz przybywa, mówiąc, że jedzenie jest gotowe, ale Fu jest zszokowany, widząc surowe mięso, które przygotowała jako świętowanie nowego domu, ale on tłumaczy, że ludzie wolą gotowane mięso, więc on i Balar Roa decydują się przygotować posiłek. A Riz jest zdezorientowana, ale Sy uważa, że mięso jest świetne. Grupa dziękuje F za przygotowanie jedzenia, ale on tłumaczy, że miał pomoc od Balar Roa, więc ona rumieni się, myśląc, że jest lepsza w kuchni niż z mieczem. Zdają sobie sprawę, że jest pyszne, ale Riz wciąż nie może uwierzyć, że to jedzenie może być smaczne. On sugeruje spróbować mięsa, a Riz nie może uwierzyć, jak chrupiące i soczyste jest. Udają się do gildii, aby sprzedać wielkie dziki, a Fia zauważa, że wszyscy na nich patrzą, zastanawiając się, czy nie przesadził. Riz prosi o pozwolenie na samodzielne wyjście do miasta, podczas gdy on czeka na wycenę ich towarów. Szef gildii, Leith, prosi, by F przyszedł do jego biura, podczas gdy Riz zostaje i ogląda plakat o gotowaniu. Leith ujawnia, że sława F rozprzestrzeniła się po całym mieście. Sopo zdaje sobie sprawę, że naprawdę przesadził. Leith wyjaśnia, że otrzymał prośbę od króla o zatrudnienie F jako rycerza i pracę pod bohaterem, który zbiera potężnych ludzi do walki z ciemnością.
Przyznaje, że jako właściciel gildii nie chciałby widzieć, jak F odchodzi, ale uważa, że jest ważny wobec ratowania świata. Myśli o Riz, przez moment zdając sobie sprawę, że nie ma powodu do walki, ponieważ pochodzi z innego świata, więc odmawia oferty. Wychodzi z gildii, ale widzi R w okropnym stanie, więc myśli, że to musi być dzieło magicznej bestii. Ale Riz tylko się uśmiecha do niego, zdając sobie sprawę, że gotowanie jest trudniejsze niż myślała. Dowiadujemy się, że zapisała się na kurs gotowania, aby go zaimponować, ale pierwszy dzień nie poszedł dobrze, ponieważ zepsuła wszystkie przepisy i wysadziła kuchnię. Tymczasem bohater dowiaduje się o Fu i Riz, gdy Suja wyjaśnia, że polują na magiczne bestie, więc bohater każe ich przyprowadzić do siebie. Królewski posłaniec przybywa do Fe, ale on odrzuca propozycję z zamku, a Riz jest zirytowana ich natarczywością. Teo daje Balano magiczny pierścień, aby wzmocnić jej moce magiczne, więc ona jest zaskoczona prezentem i próbuje go założyć na palec serdeczny. Ale Riz pojawia się znikąd i grozi jej zabiciem, jeśli to zrobi. Balar Roa zostaje zaatakowana przez gigantycznego owada i krzyczy o pomoc Fu, ale Riz przecina owada na pół i mówi Balar Roa, żeby przestała udawać bezradną, aby przyciągnąć uwagę Fu. Riz przygotowuje posiłek, a nikt nie może uwierzyć, że jest aż tak smaczny. Przyznaje, że zapisała się na lekcję gotowania, ale nigdy nie wyobrażała sobie, że będzie się tak dobrze bawić. Cieszą się jedzeniem, ale Ulus obserwuje ich i nie może uwierzyć, że Fenris jest człowiekiem. Fenris nagle pojawia się za nią i przyprowadza Ulus do Fu, który wita ją gorącą herbatą. Ulus obserwuje zachowanie R i nie może uwierzyć, że wszechmocna Fenris jest kontrolowana przez zwykłego człowieka. Riz wyjaśnia, że jest teraz zamężna z nim, ale Ulus nie może w to uwierzyć i próbuje zmierzyć moce Fu za pomocą swojej oceny, ale zdaje sobie sprawę, że nie może odczytać jego statystyk. Zauważa, że nigdy wcześniej się to nie zdarzyło, a dowiadujemy się, że nawet władca demonów nie może ukryć przed nią swoich statystyk. Pyta F o las, ponieważ nie znalazła tam magicznych bestii, ale on wyjaśnia, że użył zaklęcia oczyszczającego, więc zdaje sobie sprawę, że to on jest tym, którego szukała. Ujawnia, że z powodu tego zaklęcia zginął brat R wraz z jego ludźmi, ale F nie może uwierzyć, że jest odpowiedzialny za śmierć brata R, choć Riz już o tym wiedziała, mówiąc, że Fu jest jednym z nielicznych ludzi zdolnych do używania magii oczyszczającej, ale uważa, że to wina jej brata.
że nie był wystarczająco silny i wyjaśnia, że jej uczucia się nie zmieniły. Nagle zauważają dziewczyny w drzwiach i dowiadujemy się, że słuchały całej rozmowy, więc zdają sobie sprawę, że Riz jest wilkiem, który próbował ich zabić. Teo jest zaniepokojony, a Ulus uważa go za zagrożenie, więc rzuca mu wyzwanie na walkę. Decydują się walczyć na zewnątrz, a Ulus szybko rzuca zaklęcie trucizny, aby go rozproszyć, rzucając kolejne na ziemi, ale on łatwo rozprasza jej magię, zmuszając ją do poddania się. Następnego dnia Ulus wraca do ciemnego zamku, a Fu opowiada dziewczynom o Riz, zapewniając ich, że zmieniła się i nie zaatakuje ludzi. One przyznają, że Riz pomagała im przez ostatni miesiąc i stała się ich dobroczyńcą. Ulim wraca z armią smoków, a dziewczyny są przerażone, więc prosi ich o poddanie się. Ale Fu jest zdumiony, widząc smoki po raz pierwszy, więc ona jest zirytowana i nakazuje smokom zaatakować, ale Fu rzuca niebiańskie zaklęcie zwane boskim młotem, które eliminuje kilka smoków w mgnieniu oka. Ona uważa, że to niemożliwe i ucieka wraz z pozostałymi smokami. Blossom uważa, że Fu jest niesamowity i żałuje, że nie skorzystała z okazji, aby zaatakować smoka, bo mogłaby zdobyć tytuł zabójcy smoków. Ale Fu mówi jej, żeby spróbowała, radząc jej rzucić swoją broń w ich stronę. Więc ona wykonuje jego instrukcję, a on używa swojej magii wzmacniającej, zabijając smoka jednym ciosem. Jej poziom wzrasta i nie może uwierzyć, że zdobyła tytuł zabójcy smoków. Inne dziewczyny też chcą ten tytuł, ale F wyjaśnia, że smoki już uciekły. Tymczasem władca demonów obserwuje wszystko i z niecierpliwością oczekuje spotkania z Fu, mówiąc swoim ludziom, że nadszedł czas na ich kolejny ruch. Tio tworzy barierę wokół domu i ujawnia, że zawiadomi ich, gdy demon wejdzie na teren. Riz myśli o Ulus, mówiąc, że Fu jest zbyt łagodny, bo nic nie zrobił, aby ją ukarać po ataku, ale on tłumaczy, że nie starał się być miły i dowiadujemy się, że wciąż nie może przeboleć faktu, że zabił brata R. Widzimy dziewczyny patrzące na statystyki Blossom i myślą, że tytuł zabójcy smoków brzmi fajnie, ale Balar Roa odchodzi, mówiąc, że musi polować na magiczne bestie, by stać się silniejsza, więc myślą, że jest niesamowita, bo nigdy nie przestaje trenować. Ale widzimy, że tak naprawdę płacze, bo chciała zdobyć ten tytuł. Ujawnia, że tytuł zabójcy smoków jest pożądany przez poszukiwaczy przygód i pozwala zwykłym ludziom stać się szlachtą, więc żałuje, że nie wykorzystała okazji. Wędrowiec nagle podchodzi do niej, mówiąc, że szuka Riz, ale Balar Roa uważa go za podejrzanego, więc grozi mu zabójstwem, wiedząc, że pochodzi z ciemnej armii. Pyta go, dlaczego szuka Riz, więc on wyjaśnia, że po prostu chce ją zobaczyć i decyduje się odejść, ale wspomina, że wróci, by z nią porozmawiać. Chwilę później podchodzi Fel, więc ona mówi mu o Gozelu.
Ale Riz go rozpoznaje, ujawniając, że jego prawdziwe imię to Gaul. F ujawnia, że bariera go wykryła i wspomina, że jest władcą demonów, więc Balar Roa wpada w panikę, zdając sobie sprawę, że mógłby ją zabić, gdyby chciał. Gaul odwiedza dom i Riz przywitał go jako Fu, zapraszając go do środka. Piją razem herbatę, a Gaul wyjaśnia, że wie, co się stało z Emelisem, ale Balar Roa nie może uwierzyć, że siedzi obok niego. Riz pyta go, czy chce zemsty, ale on mówi, że nie jest zainteresowany i pyta F, czy chce dołączyć do mrocznej armii, ale on odmawia. Go mówi, że ma niewiarygodną moc i zastanawia się, dlaczego nie współpracuje z królem. Ale F wyjaśnia, że nie jest zainteresowany włączeniem się do wojny i nie wie, dlaczego walczą. Gaul ujawnia, że pierwszy władca demonów rozpoczął wojnę, bo chciał podbić świat, więc ludzie próbowali go powstrzymać, ale konflikt trwał przez pięć wieków, a Gaul nie jest zainteresowany rządzeniem światem, więc chce to zakończyć. Ale nagle wydziela swoje aury, widząc F jako zagrożenie wobec demonów, ale zachowuje zimną krew, mówiąc, że nie weźmie udziału w wojnie. Gaul zdaje sobie sprawę, że jest uparty, myśląc, że to dlatego król nie mógł go przekonać do współpracy z ludźmi. Ale Gaul chce go zwerbować do ciemnej armii, więc wspomina, że wróci, a Bolar Roa wydaje mu się interesująca, ponieważ nie panikowała, będąc obok niego. Ale po jego odejściu dziewczyny sprawdzają, co się z nią dzieje i zauważają, że jest zdezorientowana. W końcu traci przytomność, a gdy się budzi, widzi Gaula w domu. Mówi mu, żeby poszedł do domu, bo F nigdy nie dołączy do ciemnej armii. Zaprasza Bolar Roe do dołączenia do nich, ale odmawia, a on myśli, że to dlatego, że jest nieśmiała. Bolar Roa unika Gaula, ale ten mówi jej, że chce z nią porozmawiać, więc ucieka, mówiąc, że musi trenować. Gaul nadal odwiedza dom, a jeden z rycerzy go widzi i donosi to królowi, który myśli, że F dołączył do ciemnej armii, więc jest zły, myśląc, że F musi być wyeliminowany. Ale królewna radzi mu, by się nad tym zastanowił, bo nie są pewni, czy F współpracuje z demonem. Więc sugeruje rozmowę z nim, myśląc, że powinni posłuchać, czego chce. Ale król uważa, że jest naiwna, a potem przychodzi bohater, mówiąc, że zajmie się Tim w zamku demona. Ulim ma radzi Gaulowi, żeby skupił się na swoich obowiązkach, ale wyjaśnia, że próbuje zwerbować Fu i i tak decyduje się odejść, ale ona ujawnia, że demony nie są zadowolone z jego zachowania i zaczynają kwestionować jego motywy. Wróćmy do Fu, gdy myśli o sprzedaży sprzętu, żeby zarobić, wiedząc, że potrzebują pieniędzy, by przetrwać. Riz pyta go, dlaczego nie dołączył do bohatera, wiedząc, że mógłby zarobić fortunę, walcząc z demonami, ale wyjaśnia, że nie chce walczyć z nikim, bo wie, że jego moce są niebezpieczne. Bohater przybył z legionem rycerzy. Oskarża Fu o współpracę z Mroczną Armią i grozi mu śmiercią, jeśli odmówi walki na rzecz królestwa.
Bohater uważa, że Fu nie ma wyboru, ale dołączyć do niego, myśląc, że jest przeznaczony, by stać się największym bohaterem na świecie. Ale F wyjaśnia, że nie chce uczestniczyć w wojnie, więc bohater jest zszokowany i nazywa F zdrajcą. Ale dziewczyny bronią go, mówiąc, że jest dobrym człowiekiem, ale bohater uważa, że one też są zdrajcami, więc grozi aresztowaniem wszystkich za zdradę. Fu zdaje sobie sprawę, że nie ma wyboru, tylko odejść, a dziewczyny chcą dołączyć do niego. Ulim używa swojego zaklęcia teleportacji, powodując, że pojawia się ogromny krąg, a bohater nie może uwierzyć, że Fu używa magii, której sam nie może użyć. Słup światła otacza ich, gdy Fu zostaje teleportowany z dala ze swoimi przyjaciółmi. A rycerze nie mogą uwierzyć, że był w stanie zabrać dom i pola ze sobą. Ale Gaul nagle się budzi, zdając sobie sprawę, że dom zniknął i obwinia ludzi, myśląc, że pozbyli się Fu, więc wścieka się, grożąc zabiciem wszystkich. Rozkazuje ciemnej armii zaatakować królestwo, a Ulus jest podekscytowana, nakazując demonom przygotowanie się do bitwy. Pojawia się ciemna chmura, ale bohater się boi, więc ucieka, a rycerze nie mogą uwierzyć, że zostawił ich w tyle. Fou i jego przyjaciele zostają teleportowani do lasu, a on wyjaśnia, że są blisko miasta, które odwiedził kiedyś, by sprzedać materiały od smoków. Dziewczyny myślą, że powinny być tam bezpieczne, a Bolar Roa cieszy się, że nie zobaczą już Goila. Ale tutaj kończy się ten odcinek. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować kanał. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.